Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Za nami kolejny tydzień na rynkach akcji pełen sprzecznych emocji inwestorów. Z jednej strony wciąż żywe są nadzieje niektórych na to, że wizja rychłej recesji w gospodarkach wielu państw przystopuje zapędy banków centralnych do zaostrzania polityki pieniężnej. Z drugiej strony dane makroekonomiczne wciąż ponuro skrzeczą i trudno ignorować ich pesymistyczny wydźwięk. Stąd nie brakuje też chętnych do pozbywania się akcji i ucieczki w stronę bezpiecznych przystani w rodzaju dolara. Tematem tygodnia były ostatnie dane o czerwcowej inflacji w USA. Znowu zaskoczyła ona, przekraczając barierę 9%, a obecny jej poziom jest najwyższy od 40 lat. Trudno przy takich danych mocno wierzyć w to, że Fed nie będzie dalej podnosił stóp procentowych. Ale optymiści z kolei uważają, że górka inflacyjna została już osiągnięta albo jest bardzo blisko, więc i Fed powinien niedługo skończyć się wygłupiać z tym jastrzębim nastawieniem. Jestem ciekaw, ilu z tych optymistów kojarzy sytuację na rynku Stanów Zjednoczonych z lat 80., kiedy to bank federalny, aby walczyć z rosnącą inflacją, podnosił stopy do kilkunastu procent. Tak, wiem, z dzisiejszej perspektywy to zupełnie nierealny scenariusz. Dzisiaj dbałość banków centralnych o wzrost gospodarczy jest nieporównywalnie większa od tej z czasów twardego kapitalizmu epoki Reagana. Ale co jeśli inflacja nie będzie chciała odpuszczać i nawet jeśli nie urośnie już zbytnio, to może nie chcieć wyraźnie spadać. Jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, to zapewne strefa euro jest w tej chwili w znacznie gorszej sytuacji. Europejski Bank Centralny wyraźnie przespał moment na zaostrzanie swej polityki zerowych stóp i teraz ma poważny kłopot. Bo z jednej strony inflacja cały czas bije swe rekordy i wciąż rośnie, a z drugiej zbliża się nieuchronnie zimowy kryzys energetyczny inicjowany przez perfidną politykę surowcową Rosji, która szantażem gazowym chce zmusić Europę, a przede wszystkim Niemcy, najbardziej uzależnione przemysłowo od rosyjskiego gazu, do odpuszczenia sankcji gospodarczych na nią nałożonych, a może i zaprzestania wspierania militarnego, politycznego i gospodarczego wciąż dzielnie walczącej Ukrainie.
Co zrobi EBC, dowiemy się już w tym tygodniu. Prawie pewna jest pierwsza od lat podwyżka. Pytanie tylko, czy bank zaskoczy może skalą tej podwyżki i co zrobi dalej. Która szala przeważy, troska o inflację czy o zwalniającą gospodarkę. Na razie trudną sytuację eurozony inwestorzy dyskontują na rynku walutowym. Euro praktycznie zrównało się swą wartością do dolara, a nawet w zeszłym tygodniu przez moment dolar był mocniejszy. W Polsce do ogólnoświatowych obaw musiał jeszcze dojść ewidentnie jakiś czynnik lokalny, bo jeśli spojrzymy na spadek WIG-u, który w zeszłym tygodniu wyniósł prawie 5,5%, to przy 1-2% spadkach rynków bazowych widać, że coś z tą naszą giełdą jest nie w porządku. Najwygodniej zwalić będzie winę na polityków. Zresztą łatwo będzie do takiej tezy znaleźć konkretne fakty i połączyć reakcje inwestorów na nie. W zeszłym tygodniu została ostatecznie podpisana ustawa, która między innymi daje prawo wszystkim złotówkowym kredytobiorcom hipotecznym do skorzystania z bardzo atrakcyjnych wakacji kredytowych, czyli możliwości zawieszenia spłat swych rosnących w zastraszającym tempie rat kredytowych. To może sektor bankowy sporo kosztować i nawet jeśli jak zwykle jak największą część tych kosztów będą próbowały przerzucić na nas, konsumentów, to i tak był to wystarczający pretekst do tego, aby dokonać pokaźnej przeceny giełdowych banków na warszawskim parkiecie. Jakby tego było jeszcze mało, premier Morawiecki przypomniał w zeszłym tygodniu swój jakże populistyczny pomysł, że firmy, które nadmiernie zyskały na ostatnich kryzysowych czasach, będą musiały podzielić się swym nadmiarowym zyskiem z Polakami. Jak tego technicznie dokonać, na razie szczegółów nie podał, za to jako głównego darczyńcę wskazał sektor paliwowo-energetyczny, a to trzon WIG-u 20, stąd spadek indeksu dużych spółek był jeszcze mocniejszy i wyniósł prawie 7%. Jeśli do tego dodamy zamieszanie wokół rozbieżności pomiędzy prognozami przyszłej inflacji podanymi przez prezesa NBP po ostatnim posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej i raportu tego samego NBP, który ukazał się chwilę później, jak również najnowsze projekcje Eurostatu, który wprawdzie przewiduje, że w przyszłym roku inflacja w krajach unijnych ma być już mniejsza, jednocyfrowa, to jednak najwyższą ma zanotować nie kto inny jak polska gospodarka. Nie może zatem dziwić w takim otoczeniu makroekonomicznym i politycznym pesymizm inwestorów nad Wisłą. Choć na pocieszenie można dodać, że chyba nie wszystko stracone, skoro trochę siły zaczęła odzyskiwać słabiutka złotówka, między innymi przez czujny popyt zagraniczny na polskie obligacje rządowe, ilekroć ich rentowność zaczyna skakać do góry.
A patrząc na odbicie giełdy z dzisiaj, to wygląda na to, że również nad Wisłą znajdą się optymiści, którzy wierzą, że gorzej już być nie może. Chociaż nie, jak to było w tym dowcipie? Czym się różni pesymista od optymisty? Że pesymista twierdzi, że gorzej już być nie może, a optymista, że może. Oj, może. No nieważne. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i na kolejny Puls Rynku zapraszam w następny poniedziałek. Do zobaczenia.